Dzień dobry.
Witajcie.
Niektórzy twierdzą, że katalizator z Hyundai'a wypada wydechem, a my Wam udowodnimy, że wpada do silnika. Zaciekawiliśmy, zapraszamy na odcinek. Kamera inspekcyjna już jest odpalona. Wjeżdżamy najpierw do wydechu. Eryku, przejmij kamerę. Pyk, dalej kręć. I zobaczcie, mamy sobie wydech. Nie ma tutaj żadnych śladów katalizatora. Dosyć głęboko, w głębiej nie trzeba. O, nie ma żadnych jeszcze, o, troszeczkę nawet lecą jakieś farfocle. Nic się nie świeci. Tu jest bardzo czysto. No nie ma tego katalizatora w tym wydechu. A teraz przejdziemy sobie do katalizatora. A w ogóle to, co zgłaszał klient? Duże pobory oleju, które się zaczęły od niedawna.
I błąd był P420 zgłosił.
Tak, a tak wygląda nasz katalizator. Od przodu silnika. Czyli obróćmy sobie kamerkę, pyk, od góry damy. O, teraz może będziecie mieli lepszy podgląd. O, tak wygląda katalizator. A tam dalej jest całkowita destrukcja. Tam powinien być, tu powinien być katalizator. W tym miejscu, gdzie teraz oglądamy, nie ma katalizatora, bo katalizator jest w silniku.
Podkreślmy jedno. Jest to Hyundaj i30 z 12 roku, drugiej generacji, początek produkcji
No, 200 tysięcy, 214 tysięcy przebiegu.
dwójki.
Tu mamy zdjęcia szybko katalizatora, jak wygląda, to sobie już zrobiliśmy. A tutaj mamy gładź cylindrów. Jeden cylinder zatarty, drugi cylinder zatarty, trzeci cylinder zatarty, czwarty cylinder zatarty. Tu jest jeszcze olej na naszych cylindrach. Już tutaj jest losowo. Tu jest olej, to wszystko jest olej. Pani mówi, że bardzo dużo oleju ten samochód zaczyna pobierać. Tu się robią rysy. Tutaj mamy olej. Tu mamy kolejne rysy. Zaczekajcie, będzie może tak. Nie, nie za blisko, nie? O, trochę dalej, bo iPhone musi być dalej.
No, tak o.
No. I zobaczcie, co tutaj się dzieje.
To jest bardzo duża rysa.
No to jest, no tu jest zatarty po prostu. Wpadł tutaj katalizator i zobaczcie, jakie takie mikrorysy porobił, tak głębokie teraz już, że ten silnik po prostu już nie działa poprawnie. Tu mamy wszędzie przytarty. I nasze GDI tak właśnie umarło. Taki szybki, szybki odcinek. Tu mamy olej. Zobaczcie, jaka zgorzel się zbiera na tym oleju. Tu mamy kolejne. Nie ma co chyba dalej już przeglądać.
To co? Remoncik.
W tym wypadku trzeba zrobić remont silnika. Przy dużym poborze oleju niestety nie da się go uratować już no niczym. No musimy zrobić jego remont tutaj. Katalizator należy wymienić, zrobić remont silnika i wgrać mapę poprawiającą katalizatory.
Tak, żeby nie topił się ten katalizator, nie kruszył się i nie wpadał, bo zobaczcie, że tutaj on nie jest stopiony, tylko się skruszył. Od temperatury jest tak duża temperatura, że się nie zdążył stopić, tylko się skruszył. On się stopił i skruszył i wpadł do samochodu. Przez wałek wydechowy, bo tutaj EGR realizowany jest wałkiem wydechowym. Tłumaczyłem na filmie, jest taki długi 40-minutowy film, jak działa dokładnie system EGR w tym silniku. Więc jeżeli ktoś dalej ma zdanie, że nie wciągnie, albo nie wiem, EGR-a, no to jest niestety w błędzie.
Auto nie posiada EGR-u.
Auto posiada EGR i wałkiem wydechowym wciąga spaliny do komory spalania, czyli do cylindrów, po to, żeby zrealizować cykl EGR-a. I w tym momencie wciąga on właśnie katalizator. Puścicie gaz, jedziecie sobie na biegu, zjeżdżacie z górki, czy dojeżdżacie do skrzyżowania, wtedy tak duże ilości tego zasysa, że spokojnie ten katalizator, który jest tyle od zaworów, no tyle, jest wciągany ten kawałeczek. To jest tak szybko się dzieje, że momentalnie.
No podkreślmy jedno.
I
Po 10 roku nie ma benzyniaka chyba, który nie posiada EGR-a. Czy zwykłego, czy przez wałek.
no tak, no bo to jest
Tak. A tym bardziej, jeżeli ktoś sądzi, że ma hybrydę i nie ma EGR-a, tak, nie ma fizycznego EGR-a, ma EGR-a realizowanego przez wałek wydechowy.
ma EGR-a. Dokładnie, przez komputer silnika.
Tak, nie ma silnika dzisiaj, który po prostu nie ma EGR-a.
Nie ma. A my opracowaliśmy mapę, która po prostu robi to, że ten EGR nie jest tak wydajny.
Nie, tak.
Oczywiście może to troszeczkę wpływa na emisję spalin, ale jeżeli mamy sprawny katalizator, dalej spełnia on emisję spalin. Do tego jest obniżona temperatura spalin. Ponad 130 punktów w mapie jest zmienionych, a 320 punktów w mapie, przepraszam, zawsze.
320 prawie. 313 albo 323 były miejsca, w którym grzebiemy.
No, już teraz już nie pamiętam. Tak, w którym trzeba wygrzebać w mapie i to naprawdę działa. No. Samochody flotowe jeżdżą, tak? Zrobione już na niektórych ma ponad 25 tysięcy kilometrów na flotowych samochodach i katalizator jest cały. No może minimalnie, tak, ale przy...
Tak, jak i... To, co jak przyjechał do nas i sprawdziliśmy za pierwszym razem, nie poszło dalej, jeżeli chodzi o rozwalenie go.
Tak. No. Tak. I no, ale nawet jak on się zacznie kruszyć, czy coś mu się zacznie dziać, bo jest jakiś wadliwy, to nie wpadnie do silnika.
Jak był przed?
A o to nam najbardziej chodzi, bo katalizator to się da wymienić za grosze, a silnik już nie.
No 30 jest do wyjęcia.
No, dobry.
Najprawdopodobniej, bo trzeba...
12 tysięcy kosztuje blok silnika, blok z głowicą. Nowy i tłokami. 12 tysięcy, tylko chyba już nie jest dostępny. I to też nie w Hyundaiu, tylko gdzieś na aukcjach, że jakiś nowy mają silnik, nie wiadomo skąd ten silnik jest też dobry.
No tak. Pytanie, czy to na pewno jest nowy.
No, świecił się. W moim poprzednim filmie było widać, że silnik się świecił, że 3000 km po włożeniu, a co z nim się stało?
Widzieliście sami, masakra. Masakra. No ale tam był troszeczkę inny problem, bo tam ktoś po prostu sondę dał na <laughs> przedłużce, czyli po prostu taki emulator zamontował.
Tulejkę, żeby mniej wciągała spalin, zaburzała.
Tak, no i tak, komputer silnika widział za niską temperaturę spalin, bo on sondą sobie mierzy rezystancją grzałki, mierzy sobie temperaturę spalin, tak podniósł temperaturę, że stopiło silnik. Ale to już inna historia. Także co? My zabieramy się za robotę, a wam życzymy miłego dnia. I pamiętajcie, zaczynamy już pomału, pomału działać w Kobyłce. Warszawska 16A. Ale macie ten telefon w opisie filmu do Eryka i do mnie. To jakbym ja nie odebrał, czy Eryk nie odebrał, to zawsze ktoś z nas odbierze. Dzwońcie, już powoli możemy się tam umawiać. Jak widzicie, na razie jest kanał, ale już podnośniki do nas jadą. Także trzymajcie się.
Tak, już zaczynamy działać.
Pa, daj kamerę, daj kamerę, to też się pożegnaj.
Cześć wam.
Cześć. I jeszcze mały bonus dla wytrwałych. Tak wygląda sonda. Zobaczcie, jak jest na ubogo. Jak wysoka jest temperatura spalin.
O, świeca.
I jeszcze mamy świecę. Zobaczcie, jaka jest temperatura na świecy. Aż normalnie to wszystko to... Poza tym te paliwo też nie jest najlepszej jakości. Ale to
Auto jeździ po mieście. Z tego co my wiemy, auto jeździ po mieście.
auto jeździ po mieście. I 200 tysięcy ma zrobione. Dobra, to jeszcze raz. Pa, pa.
Niby oryginalny przebieg. Pa.